Rozmowa o 9:00.
Dzień dobry, w studiu Radia Zielona Góra witamy dzisiaj Agnieszkę Chyrc, radną Koalicji Obywatelskiej i przewodniczącą Komisji do Spraw Budżetu Obywatelskiego i Konsultacji Społecznych w Radzie Miasta.
Dzień dobry, witam panią i państwa.
Będziemy rozmawiać właśnie o budżecie obywatelskim, bo jak już wiemy, w tym roku czekają Zielonogórzan dwie edycje budżetu. Ta zaległa z 23 roku, no i ta bieżąca, w której będziemy oddawać głos jak zwykle co roku. Natomiast zanim zaczniemy o głosowaniu i o zgłaszaniu projektów, chciałam zapytać o ewaluację budżetu obywatelskiego, bo taka była zapowiadana. Czy ten proces już się odbył?
Tak, ten proces już rozpoczęliśmy. Pierwszym etapem tej ewaluacji było spotkanie przy okazji wręczenia takich oficjalnych gratulacji wygranym wnioskodawcom w ostatnim naborze. Zrobiliśmy warsztaty, gdzie rozmawialiśmy z wszystkimi wnioskodawcami, zarówno tymi wygranymi, jak i tymi, którym nie udało się wygrać. Zbieraliśmy ich uwagi, opinie. To były bardzo ciekawe rozmowy w takiej atmosferze szukania rozwiązań na przyszłe edycje budżetu obywatelskiego. Wszystkie te uwagi zostały spisane, a ci wnioskodawcy, których nie było lub po prostu też ich zadania nie były poddane pod głosowanie z wielu względów, niebawem otrzymają ankietę, która będzie do wypełnienia z prośbą o zgłoszenie swoich uwag, swoich pomysłów na rozwiązania, jak usprawnić ten budżet obywatelski w przyszłych edycjach.
I jakie były te uwagi? Co zgłaszali ci wnioskodawcy, którzy na przykład nie wygrali budżetu obywatelskiego?
Zarówno ci, którzy nie wygrali, jak i ci, którym wygrać się udało, bardzo często zgłaszali na przykład taki postulat, żeby zwiększyć kwotę przeznaczoną na poszczególne zadania w inwestycjach, w zadaniach inwestycyjnych, bo uznali, że te trochę ponad 800 tysięcy złotych jest często niewystarczającą kwotą. Jasnym jest, że wszystkie procedury, które są związane z realizacją takiego zadania, są obowiązujące takie na przykład jak zamówienia publiczne i w tych procedurach te kwoty też, które są potrzebne na realizację, na zakup na przykład różnych rzeczy, czy przeprowadzenie takiej inwestycji są troszkę wyższe niż te, które są na wolnym rynku. W związku z tym często te budżety są niedoszacowane, ale pomysły też mieszkańców są naprawdę okazałe i te pieniążki nie wystarczają, więc taki postulat zgłaszali, żeby dać możliwość zdobycia większej kwoty na jedno zadanie.
To jeden z wniosków, a kolejne?
Tak. No na przykład kwestia okręgów. Było poddane pod dyskusję i my też tutaj się nad tym zastanawiamy, na ile okręgi nie są ograniczające. Były takie okręgi, w których zgłaszało się bardzo dużo wnioskodawców i tych zadań do wyboru mieszkańcy mieli dużo na etapie głosowania, ale były też takie okręgi, gdzie tych zadań było mało i tak jakby powiedzieć, troszkę z automatu też one wygrywały. I żeby zrównać szanse wszystkim wnioskodawcom, padł argument, żeby usunąć okręgi wyborcze w tych inwestycyjnych zadaniach.
W zadaniach inwestycyjnych, a przypomnijmy, było ich 5.
Mhm. Tak, było 5 okręgów, ale tylko w tych zadaniach inwestycyjnych. W społecznych nie było tych okręgów. I tutaj chyba do tych zadań społecznych było mniej uwag niż do tych inwestycyjnych. Faktycznie te społeczne są takimi zadaniami, które cieszą się ogromną popularnością. Natomiast tutaj też, jeśli chodzi o te inwestycyjne, pamiętam, że padł taki argument, że jest zakaz etapowania. I czasami też wnioskodawcy mieli pomysł na to, żeby zrobić coś większego i zrobić część inwestycji w jednym roku, część w drugim.
A przypomnijmy, że założeniem budżetu obywatelskiego jest realizacja inwestycji w danym roku kalendarzowym.
Jest zakaz. Tak, ale też zakaz etapowania. Z racji tego, żeby ten kolejny etap, który może lub nie musi wcale wygrać, nie spowodował, że całe przedsięwzięcie nie może być zrealizowane albo oddane do użytku.
I środki będą zablokowane, tak?
Tak, dlatego zastanawiam się nad tymi rozwiązaniami, rozmawiamy o tym i każda z tych uwag jest naprawdę ogromnie cenna i ja też tutaj mogę podziękować mieszkańcom za to, że byli, przyszli, rozmawiali i że ufają nam na tyle, że wiedzą, że jeśli nam powiedzą, z czym się borykali na etapie na przykład realizacji lub naboru tych wniosków, to że my na pewno każdą tą uwagę rzetelnie rozpatrzymy, zastanowimy się nad tym.
Co się będzie z nimi dalej działo? Czy będą miały szansę jakieś zmiany zajść w tej kolejnej edycji budżetu obywatelskiego?
Jesteśmy na etapie doszlifowywania uchwały przed kolejnymi tymi dwoma budżetami obywatelskimi, które będą w tym roku ogłaszane nabory, a realizowane w przyszłym. Więc uwagi same w sobie będą na pewno publikowane. A jeśli chodzi o tą naszą pracę, no to faktycznie o tym, o czym przed chwileczką rozmawiałyśmy, dyskutujemy. W tej chwili też jestem na etapie rozmów z prawnikami, jakie są rozwiązania, no bo to też musi być zgodnie z literą prawa i obowiązującymi zasadami wydatkowania środków publicznych. No mogę powiedzieć, że na pewno ten próg, który jest ciut wyższy, czyli ta kwota, która jest przekazana na budżet obywatelski w naszym mieście, to jest 0,6% wydatków miasta ze sprawozdania z realizacji budżetu z poprzedniego roku. No to ten próg zostanie zachowany, czyli on jest minimalnie większy niż ten najniższy, który jest nakazany przez ustawę. No i będziemy też zastanawiać się właśnie nad tymi okręgami, będziemy się zastanawiać nad kwotami. Są pomysły takie jak podział środków inwestycyjnych na zadania małe i duże, więc też tutaj no, potrzebujemy chwilę czasu, żeby to dopracować i móc powiedzieć o tym, jak to będzie wyglądało, ale na pewno zmiany będą.
Natomiast jeżeli właśnie chodzi o tą właśnie, więc zielonogórzanie na nie na pewno czekają, bo ta zaległa edycja budżetu obywatelskiego z 2023 roku kiedy ma wystartować? To już pewnie niedługo.
No i tutaj też przed nami spore wyzwanie, bo poza tym, że są dwie edycje, to pierwsza, żebyśmy mogli się wyrobić w tym całym roku, to planujemy pierwszą na marzec, ogłoszenie. Zobaczymy, jak to nam wyjdzie, no bo musi być uchwała, musimy ją przeprocedować też przez Radę Miasta, ale plany są takie, żeby w marcu prosić pana prezydenta o to, żeby były zarządzeniem ogłosił nabór do pierwszej edycji i później już wszystkie ręce na pokład. To będzie trwało, myślę, gdzieś tak do maja, bo ten cały proces jest długi. To jest czas na zbieranie głosów, na promocję budżetu, w międzyczasie na chociażby rozpatrzenia i rozpatrzenie odwołań, ocenę tych...
Cała ta procedura, którą już zielonogórzanie pewnie znają.
No tak, dokładnie.
Natomiast jeżeli chodzi właśnie o to przygotowanie wniosków, tu pewnie zielonogórzanie się zastanawiają, jak to zrobić, żeby one były skuteczne, żeby przeszły przez, jeśli nie ten najbliższy budżet, to może przez kolejny budżet.
Przede wszystkim Biuro Partycypacji Społecznej, które w Urzędzie Miasta Zielona Góra funkcjonuje, jest cały czas otwarte dla mieszkańców i na każdym etapie można przyjść, dopytać.
Już teraz też mogą się zgłaszać zielonogórzanie?
W tej chwili jeszcze nie mamy tych założeń, ale oczywiście, że tak, mogą się zapytać chociażby o termin, czy o planowane zmiany, tylko to jest ten moment, w którym jeszcze dopracowujemy je, także może jeszcze chwilkę można z tym zaczekać. Natomiast też ja osobiście miałam ostatnio dyżury, gdzie pomagałam mieszkańcom w wypełnianiu tych wniosków i na pewno też powtórzę, bo odzew był spory i widziałam, że jest taka potrzeba. No i też pracownicy Urzędu Miasta, merytoryczni pracownicy z różnych departamentów, w których potencjalnie później będzie realizowane dane zadanie, zawsze służą pomocą i odpowiadają na pytania, pomagają oszacować też budżety, bo to też nie jest łatwe.
Tak, urzędnicy już wcześniej wskazywali też, że mieszkańcy, konstruując wnioski do budżetu obywatelskiego, powinni zwrócić uwagę na dokładny opis tego wniosku, no i właśnie doszacowanie finansowe, tak żeby później nie było zaskoczenia, że wniosek po prostu nie zmieści się w widełkach.
Tak, bo komisja, która weryfikuje te wnioski, ona je weryfikuje tylko pod względem formalnym. Czyli zwracamy uwagę na to, czy zapisy w uchwale są zapewnione w regulaminie, jeśli takowy będzie. No ale też właśnie sprawdza ten budżet, czy on nie jest przeszacowany, czy jest w takiej kwocie realny do zrealizowania później. No to są faktycznie niełatwe takie kwestie dla mieszkańców, ale wiem z doświadczenia, że naprawdę urzędnicy są otwarci, pomagają, no i ich doświadczenie jest bezcenne po prostu.
Czy kampania promująca budżet obywatelski się zmieni, będzie bardziej intensywna przy tych dwóch edycjach tegorocznych?
Chcielibyśmy, ograniczenie jest tylko czasowe, no bo teraz pracujemy nad uchwałą, ale na pewno będą i zapowiedzi. Mamy platformę do komunikowania się z mieszkańcami, więc na stronie Urzędu Miasta jest zakładka Budżet Obywatelski, tam zawsze są aktualne informacje. Jest profil na Facebooku związany z budżetem obywatelskim, zielonogórskim budżetem obywatelskim.
My jako radni, i zarówno ci pracujący w komisji, jak i wszyscy inni też udostępniamy informacje, ale też wychodzimy do mieszkańców. Chcielibyśmy jak najintensywniej wychodzić do mieszkańców, nie tylko za pomocą środków przekazu, takich jak państwo, gdzie zawsze pomagacie nam dotrzeć z informacją do mieszkańców, ale też bezpośrednio wychodzimy na ulicę, spotykamy się, rozmawiamy. Mamy taki magiczny wózek, z którym pojawiamy się. Mamy nadzieję, że z każdą edycją on będzie takim punktem rozpoznawalnym, gdzie mieszkańcy jak zobaczą na mieście zielony wózek, będą wiedzieli, że jest możliwość skorzystania z tej okazji, żeby dopytać.
Na koniec już zupełnie, czy sposób głosowania może się zmienić? Tutaj, przypominamy, jest specjalna platforma do głosowania, konsultacje jst.pl. Czy tutaj zostanie wszystko bez zmian?
Na pewno będzie to elektronicznie, na pewno będzie weryfikacja SMS-ów, bo to jest transparentność. Natomiast jednym też z tych postulatów, które się pojawiały w ewaluacji, to była kwestia, że na platformie w tej edycji mieliśmy wymuszoną, taka konieczność była wymuszone oddanie głosów w określonej ilości, czyli dwa inwestycyjne, dwa głosy na zadania inwestycyjne, dwa na społeczne. I tu pojawił się postulat, żeby zmniejszyć to do jednego zadania, bo nie każdy czasami po prostu na siłę gdzieś szukali tych zadań. To było celowe, żeby mieszkańcy zapoznali się z innymi zadaniami i zobaczyli, co w trawie piszczy, ale tak, chcemy zmniejszyć ilość tych głosów, ale tutaj też trwają rozmowy, ponieważ zastanawiamy się nad tym rozdzieleniem zadań inwestycyjnych na małe i duże, czy to będą dwa, czyli społeczne i inwestycyjne, czy trzy, czyli społeczne, inwestycyjne małe i inwestycyjne duże. Także zmiany będą, ale na pewno też będziemy odpowiednio wcześnie komunikować, żeby mieszkańcy mieli szansę zapoznać się z tymi zmianami i aktywnie, bez względu na ich rolę w tym budżecie, aktywnie w nim uczestniczyć.
Będziemy śledzić ten proces. Agnieszka Chyrc, radna Koalicji Obywatelskiej, przewodnicząca Komisji do Spraw Budżetu Obywatelskiego i Konsultacji Społecznych w Radzie Miasta, była gościem Radia Zielona Góra. Dziękuję bardzo.
Dziękuję pani i państwu.
Rozmowa o 9:00.